Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest dwudziesty drugi odcinek z gry Mario plus Rabbids Kingdom Battle. No i dzisiaj przejdziemy sobie sekretny rozdział w świecie drugim. Także ja już sobie zobaczyłem, jak się tam dostać, po prostu musimy się udać jak zwykle do tej armaty. No więc w sumie nie wiem, no mamy naprawdę sporo kasy. Może sobie nawet troszeczkę lepszych broni kupimy. Ale na początek oczywiście musimy się tam dostać. Czekajcie, to można przesunąć? Nie, bo takiej umiejętności jeszcze nie mamy. Dostaliśmy umiejętność podnoszenia ostatnio. Ale to jest jakieś wiertło chyba. Więc potrzebujemy trzecie, tutaj trzeci punkt. Wejścia skrzyni już mamy na trzydzieści osiem z tego co widziałem. No to naprawdę nieźle. Tam jeszcze troszeczkę na pewno się teraz trafi. Także będzie to też całkiem spoko. No więc jesteśmy tutaj i teraz musimy wziąć takie dwa posągi, właśnie takie kamienne, i przenieść je na te tutaj piedestały, jakby to powiedzieć. Także tu jest jeszcze drugi, z tego co pamiętam dokładnie. Jeszcze bardzo zabieramy. Fajnie, że on jest jakoś tak bardzo nie spowalnia. Mimo tego, że zakładam, że jest ciężki. Dobra, czyli teraz jesteśmy tutaj. No i co? A co nam da w ogóle... Aha, bo to możemy jeszcze te skrzynki pozbierać. No to co? Możemy sobie tutaj to poprzesuwać. O, proszę bardzo. Trochę skrzynek będzie, tutaj będą dwie oczywiście. Za samo to. O, orby. Pięć. No, zawsze coś. Sobie jeszcze tutaj kasę tylko zbiorę. cztery tysiące pięćset prawie mamy. Kurde, że aż tyle. Nigdy tyle nie mieliśmy tutaj. Jest naprawdę konkretna ilość. Teraz przesuńmy sobie na niebieski, żeby tą drugą skrzynię zdobyć. Rzecz jasna. No, jak widzicie, czerwony nam odsłoni rurę, która nas doprowadzi do tego rozdziału. Towers Theme dwa. Ok, nowy soundtrack. W porządku. No oczywiście tutaj się to podnosi z powrotem. Także my robimy tak. Proszę bardzo. Opuściło się, także możemy wejść. Wchodzimy na szybko.
Jest kolejna skrzynia. Model trzy D. Peach. No, akurat Peach ostatnio graliśmy, także myślę, że odpowiednie miejsce, żeby tutaj to umieścić. No i mamy to, słuchajcie. Sekretny chapter. Wchodzimy sobie do armaty. Aha. Tylko czekajcie, to jest... Na pewno to? Chyba tak. Bo to pokazywało dwa jeden, więc się zdziwiłem trochę. Ale jest skrzynia. Proszę bardzo. In the heat of the battle. Kolejny soundtrack. Dobra, już mamy cztery tysiące pięćset, dokładnie. Nawet trochę ponad. No i dobrze, zobaczmy, co to jest. Okej, pokonaj wszystkich. Mamy trzech bucklerów od razu. Jednego supportera. Bardzo mała arena, więc możemy sobie troszeczkę tutaj zmienić skład. Peach by się tutaj przydała, bo ona ma przecież tą umiejętność rzutu tym granatem. Tylko teraz właśnie nie wiem... Nie wiem, słuchajcie, jeszcze czy na przykład nie wziąć jeszcze Rabbid Mario, który mógłby ich od razu zmiażdżyć wszystkich. Chyba to by było najrozsądniejsze. Dobra, wydajmy sobie punkty przede wszystkim. Teraz na Mario co jest najlepsze? Chyba Mega Empower. No i właśnie tak sobie myślę, że ten Mega Empower będzie tutaj najlepszy, no bo inne rzeczy tutaj nie są jakieś takie mega dobre, chociaż ten Stomp Damage by się też przydał. No ale nie no, myślę, że tutaj, szczególnie w tej sytuacji, Mega Empower byłby mocny. To jest co prawda tylko dziesięć procent, ale zawsze coś. Hero Sight Damage możemy jeszcze ulepszyć. Chociaż... Znaczy w sumie Hero Sight to jest, kurczę, jednak ważna rzecz też, więc... Dobra, do stu procent obrażeń. Pewnie, czyli dwa upgrade'y. To teraz Rabbid Peach. No Rabbid Peach to wiadomo, że zbyt dużego znaczenia tutaj nie ma. Możemy ulepszyć w sumie leczenie zawsze, bo to jest dobre. Heal range to też w sumie byłoby spoko. Dobra, weźmiemy range, bo tutaj ilość jest całkiem dobra. Weźmiemy sobie zasięg oczywiście leczenia. Pipe exit range, movement range, o to może movement w sumie. Znaczy wiecie, movement zawsze się przydaje, więc lecimy tak. Teraz Rabbid Luigi. Hmm. Mega Weaken. Nie, to myślę, że nie jest jakieś takie mega mocne. Vamp Dash Plus. O! Jednego punkta nam brakuje. <laughs> Szkoda, no ale to myślę, że będzie najlepsze do zrobienia. Luigi. Luigi oczywiście Multi-Stylister, sto punktów, żeby mieć potrójne tutaj bez wątpienia. Rabbid Mario. Hmm. Boom Dash Range.
Okej, no to, to nie wiem, czy może być aż takie dobre, szczególnie w tej sytuacji. Weapon Parry. O, czyli teraz Bodyguard może też absorbować obrażenia od broni. Hmm. No w sumie spoko. Extra health to będzie tylko plus trzydzieści. Mhm. Movement range to już będzie kurde siedemdziesiąt kosztować, ale dziewięć aż kratek. Bodyguard cooldown będzie do jednego ruchu zredukowane. Hmm. Body parry. No to weźmiemy może... Kurczę, nie wiem w sumie. Dobra. Weźmiemy odliczanie oraz to. Body parry. O. Dobrze, no i Peach trzydzieści dziewięć punktów tylko. No bo już tutaj mamy ulepszone niektóre rzeczy. Automatycznie oczywiście. Royal Gaze Damage. Royal Cooldown. O kurde. To by było mocne. Myślę, że Healing Jump H P by się najbardziej opłacało. Także na razie sobie zostawiamy. No i co? Zobaczymy sobie jeszcze te nowe bronie. Jeżeli jakieś tutaj są. Oczywiście, kurde. No chyba weźmiemy sobie tą. Dobrze. Viscera Vaporizer. Niech będzie. Equip. Secondary jeszcze możemy. Więc oczywiście zróbmy to. Okej, wow. Ogromne ulepszenie. O siedemdziesiąt więcej, no to tak, oczywiście. Kong Buster. Zrobimy sobie to. No i teraz co? Hmm, jeszcze Luigi. Luigim zawsze gramy. To jest plus sześćdziesiąt. Wow. A zobaczymy jeszcze primary. Tą snajperkę. No też sporo, kurczę. Dobra. Weźmiemy sobie tego Ryu. Cyk, equip. I jeszcze działko. No i cała kasa poszła się. Wiadomo co. <laughs> cztery tysiące wydaliśmy, ale kurde. Tu jeszcze zwiększa zasięg. Zwiększa obrażenia do... Znaczy zadawane tym jakby, wiecie, osłoną. I zwiększa H P w ogóle. Kurde, ej, to jest mega fajne. Dobra, bierzemy. No i wykosztowaliśmy się nieźle. To jeszcze sobie tylko weźmiemy tutaj tego Rabbid Mario. Ponieważ chciałem właśnie go użyć tutaj, w tej sytuacji. No i wreszcie walczymy, dobrze. Więc na początek chyba po prostu podchodzimy sobie tym Rabbid Mario i atakujemy, chyba że bierzemy sobie jako Mario Empower, ponieważ mamy ulepszony do czterdziestu procent. Dobra. Robimy tak. Robimy skok na jednego gościa. Potem jeszcze możemy od razu tego zaatakować. Chociaż w sumie... No tak, chyba to będzie najlepsze. Więc zróbmy tak.
Trochę teraz oberwiemy, jeżeli chodzi o tutaj atak Rabbid Mario. Chociaż możemy w sumie... A nie, tutaj by było najlepiej. Bo słuchajcie, musielibyśmy wtedy sobie strzelić z tej strzelby jeszcze. I to by było chyba najlepsze rozwiązanie. Więc zróbmy tak. Możemy się potem przemieścić do tyłu. No i dobrze. Chociaż nie, zrobię reset, bo po prostu wtedy Mario też oberwie od młotka, więc nie, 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 to, to od razu. Musimy to zresetować, bo to jest głupi pomysł. Czy wszystko się tutaj zapisało? Czekajcie. Tak, pięćset dwanaście monet, czyli się wszystko zapisało, dobra. Tak, tylko chciałem tutaj sprawdzić. No i co? Oczywiście lecimy sobie jeszcze raz. Wydaje mi się, że możemy dać sobie Empower od razu i po prostu zaatakować tutaj tym Rabbid Mario. Teraz, żeby Mario się tylko wycofał. No to tak, robimy sobie skok na pierwszego lepszego gościa i uciekamy, tylko że nie ma za bardzo <laughs> zasięgu. Dobra. Możemy wrócić na swoje miejsce. Także cyk, pięćdziesiąt. Dobra, i teraz oczywiście Rabbid Mario. Atakujemy tego gościa. Mario oberwie, ale no trudno. Musimy się z tym pogodzić. No i teraz robimy atak młotkiem. Dobra, na szczęście. O kurde, to ma taki mały zasięg? A nie, bo oni też oberwą, no to dobrze. Critical? <laughs> Niestety nie. Ale tamten jak się spojrzał śmiesznie. Okej, bodyguard. Kurde, oni mają już tak mało, że można by w sumie tutaj to działko puścić. Tego Ryu. Tylko, aha, bo to nie może od boku uderzyć. No nie, to musimy w takim razie się ruszyć w to miejsce. Chyba że w ogóle sobie skoczymy daleko. I czy Ryu tam dosięgnie? Chyba nie. To tutaj. Żeby nie być wystawionym, już sobie nawet odbiłem się od niego. Teraz. No nie. Dobra, reset. Bo nie chcę, żeby Rabbid Mario oberwał. Okej, czyli teraz już wiem, że młotek ma taki kurczę mały zasięg, tylko jeden. To już może lepiej nawet tym Mariem tutaj zaatakować. Jego młotkiem w sensie. Więc chyba po prostu tak zrobię, no bo lepszej opcji nie widzę. Także walka, Empower. No dobra. Trzeba to troszeczkę rozplanować, ale wiecie. Jak już nam się to uda. O! No i super. Patrzcie na to. sto procent na wszystkich. Czyli jedno uderzenie młotkiem. dwieście trzydzieści. Kurde, jak? I trzysta siedem, jeżeli będzie critical. Wow. O kurde, co za... Co za widok. <laughs> Dobra, tego możemy w sumie załatwić samym tutaj dashem. Yy, tylko martwi mnie ten tutaj, wiecie, gościu. Ale to zrobimy tak. Zaatakujemy tego. Mario oberwał, ale to nie szkodzi. Bo teraz Luigi podbiegnie sobie tutaj. Wtedy już użyjemy działka na tym ostatnim gościu. No naprawdę, to kurde łatwe bardzo jest. No i co, koniec. Cała bitwa na tym polega. <laughs> Czyli to jest, zakładam, pierwsza bitwa dopiero. Nie wiem, ile będzie. Ale kurde, jednym ruchem ukończona. Perfekcyjnie. Dobrze, miejmy nadzieję, że będzie, że będą tylko dwie. Tu już od razu jest druga. Tylko czy my tutaj coś ciekawego mamy? Chyba nie. No dobra, to idziemy od razu do drugiej bitwy. Jeszcze tak się tylko tutaj chcę rozejrzeć, ale nie, wydaje mi się, że tylko dwie będą. Zaraz co to będzie? Defeat Mid Bosses. A no tak, oczywiście. W pierwszym świecie też byli mid bossowie do pokonania. Ale jeżeli będzie ich tylko... Że kurczę, tylko dwaj będą. No tak, jest ten lodowy i kamienny. I to już wtedy będzie koniec, patrzcie. Okej, tylko tak, trzeba się zastanowić. Hmm. Kim by tu zagrać? No wydaje mi się, że Mario może zadziałać fajnie na tych bucklerów, więc zro-, zro-, kurde, zrobimy sobie małą zmianę. Weźmiemy Rabbid Luigiego i Luigiego oczywiście. Dobrze. Mamy to. No i walka. Dobra. No teraz tak. Kogo my tu mamy? Tu jest oczywiście ten pierwszy midboss. czterysta dwadzieścia. Sandy. Sandy i ten drugi jak miał? Blizzy. No właśnie, właśnie. Ten ma dwieście dziesięć. Hmm. Supporter tutaj też jeszcze jest. I to będzie okropny problem dla nas. Więc jeżeli się nie zajmiemy najpierw tym gościem. Kurde, tu musimy podejść. On jest w ogóle dobrze osłonięty też. zero procent. O, ale będzie sto procent na tego, patrzcie. Snajpera tutaj. Znaczy, kurde. Supportera. My jesteśmy snajperami oczywiście. No tak, czyli Luigi ma tylko taki wysoki zasięg. Chyba że... Okej, stąd też. No to podejdziemy sobie tutaj, bo jeszcze pamiętajcie, że jest ta bazuka od Rabbid Luigiego, która też może zdziałać cuda. Więc jeżeli będzie critical, no niestety nie, ale powinniśmy go już załatwić następnym ruchem. Jeżeli podejdziemy sobie tutaj, o właśnie, i użyjemy bazuki, która ma chyba tam... No, jest szansa, że go rozwalimy, mam nadzieję, że tak.
No, idealnie, czterdzieści dwa. Okej, to największy problem mamy z głowy już. Ponieważ oni się teraz nie uleczą. Teraz jeszcze Mario. No dobra, tylko tutaj oni są wysoko. O nie, są za osłoną schowani. No to dobrze. No bardzo fajnie. To teraz ja bym tutaj podszedł. I co mogę zrobić? No nic za bardzo. Mogę zrobić sobie jedynie Hero Sight, który tutaj dosięga na szczęście, więc zrobię sobie. Tylko mam nadzieję, że midboss się pierwszy ruszy, a nie ci baklerzy tam po prawej. Okej, więc to tyle. Steely Stare, no można. No w sumie. Dobra, walniemy sobie, czemu nie? Zaryzykujemy. Dobra, no i oddajemy. No nie. No nie. Tego się bałem najbardziej. Ale dobra, baklerów też trzeba pokonać. W sumie. <laughs> Okej. Czyli Luigi ma jeszcze dwa strzały. Dokładnie. Dawaj, Luigi, drugi strzał. Bez criticala niestety. Ale trzysta mu już zostało tylko i się wychylił. Wow, a to jest granat. Kurde, ja już zapomniałem, co oni tutaj w ogóle robią. Ci midbossowie. Hmm. Dobra. Ochronił się, ale przed czym? Też właśnie nie jestem pewien do końca. Nie pamiętam, jak to działało. No ten chyba nas nie zaatakuje, bo nawet nie ma jak, dokładnie. Zaraz sobie zobaczymy, co to jest. A, czyli tarcza, która chroni przed jednym uderzeniem. Okej, no tak. A czy możemy na niego wskoczyć? O kurde, możemy na niego wskoczyć. Ej, no to dobrze. No to robimy to. I wtedy używamy młotka, ponieważ tarczy mu już zdjęliśmy. Więc cyk, młotek. sto sześćdziesiąt pięć w najgorszym wypadku. I pięknie, sto siedemdziesiąt trzy, o to chodzi. Dobrze. I teraz, żeby tego nie zepsuć. Hmm. Czy możemy się wybić w sumie? A, że to tak, to niby zadziała. A ile to zadaje? Kurde, mało właśnie, to jest problem. Ale Luigi ma na pewno mocną snajperkę, która w teorii powinna to... Empower mogłem sobie użyć. Dobra, to użyję teraz i strzelę jako, jako Luigi. Tak, to będzie dobry pomysł. Pierwszy midboss będzie już z głowy. Także teraz strzelamy sobie Luigi w bossa, więc gwarantowany kill.
Cyk. Dziękujemy bardzo. Ok, czyli to tyle, jeśli chodzi o niego. Teraz tych dwóch bucklerów trzeba jeszcze tutaj ogarnąć. Tylko kurczę jak? Fajnie by było tutaj Rabbid Luigi się dostać. I jakoś tam tego wampirka aktywować. Chociaż wydaje mi się, że dobre by było wejście na górę. Tylko zrobię to jako Luigi, bo Luigi ma większy potencjał na zadanie obrażeń lepszych, więc po prostu schowam się tutaj. Rabbid Luigi musi zostać na dole niestety. Ale też możemy się nim przemieścić, więc w sumie... Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Możemy ich osłabić, chociaż to pewnie będzie mały zasięg bardzo. No, za mały. No dobra, to tyle. Ale czekajcie, e, Y nie X. <laughs> Dobra, bucklery teraz się przesuwają, ale one mają, kurczę, bardzo mały zasięg, więc... Okej. Dobra, będzie. Kurde, po co tu podchodziłem? <laughs> To jest właśnie głupie z mojej strony, że to zrobiłem, ale przecież pięćdziesiąt procent to. No właśnie, nie ma gwarancji. Dobra, teraz mid boss. Co on tutaj robi? Ok, aktywował sobie chyba ten hero side. Ten taki, znaczy villain side właściwie. Zaraz zobaczymy. Hmm. Nie, movement. No, villain side. O kurde, to jest na całą mapę. Czekajcie, nie, nie, nie. Jeszcze raz sobie zobaczę. Ile dokładnie to jest. Lock. I teraz się przesuniemy. Ach, akurat tutaj, gdzie bym chciał. Dobra. No to chyba, że po prostu puszczamy sobie teraz działko. Jest zero procent. Ale jeżeli działko puścimy wtedy, to on oberwie, czy jak? Możemy puścić, żeby tego, wiecie, Villain Side'a tutaj zbejtować. Znaczy spróbujemy w sumie, czemu nie? Zawsze to jest jakieś tam... O, no, widzicie? Działa. Dobra, puszczam. Oczywiście teraz będzie Villain Side dokładnie, zbejtowany. Są trzy strzały, tak? Nie, jeden tylko. O kurczę, idealnie. Wow, to było piękne. <laughs> Dobrze. Teraz ten ma tylko siedem. To możemy sobie w niego strzelić. Chyba że chcemy wykorzystać wampir. Chociaż nie, no, strzelamy po prostu w niego i tyle. Jeszcze critical. Dobrze. I teraz został tylko midboss, który nas nawet nie dosięgnie. Więc trzeba się zabezpieczyć na przyszłość. Jako Mario możemy w sumie podejść tutaj. A nie, nie możemy, bo przecież mały zasięg. Kurde, no dobra. No to nie wiem, schodzimy? W sumie chyba już można. Tylko warto by było się tak rozdzielić. No ale dobra, zrobimy tak.
Już nawet nie pamiętam, jakie on miał ataki. A, mogłem, kurczę, yy, wskoczyć na tego Rabbid Luigiego, bo on jest yy, pokryty tym miodem. Aj, no tak, zapomniałem. Dobra, enemy turn. Że nie będziemy czekać. On sobie znowu to aktywuje. Okej, i tyle. Dobra, jesteśmy już wolni. Więc możemy podejść jako Mario, żeby to stankować sobie. Ponieważ Mario ma najwięcej H P, więc możemy to bez trudu zrobić. Tak, dziewięćdziesiąt osiem będzie, czy ile? Czy sto dwadzieścia pięć? sześćdziesiąt pięć, kurde. No to super. Dobra, Hero Sight oczywiście nie sięga. Zakładam. No nie, niestety nie, ale Steely Stare Luigiego by sięgnął. Z pewnością, jestem tego pewien. No, z pewnością jestem tego pewien. Wiem, troszeczkę głupio to brzmi. O, możemy wyskoczyć. O, no i kurde, o to chodzi. I będzie strzał z bazuki nawet. Ja cię, no dobrze. No to od razu strzelamy. Niewiele będzie, ale zawsze coś. trzydzieści osiem. I oczywiście osłona też została już tutaj mocno naruszona. Więc teraz tak, Luigim sobie tutaj przejdziemy. Każdy będzie za taką swoją małą osłoną. Wiadomo, nie jest to może wiele, ale zawsze coś. Dobra, Steely Stare. Oczywiście, że sięga, przecież to jest Luigi, on jest najlepszym snajperem w całym tutaj królestwie. Czy to jest królestwo grzybów? Nie, no to jest przecież... Nie, to jest królestwo grzybów. Tylko najechane przez kurliki. No właśnie. E, dobra. <laughs> Teraz, no tak, tutaj nie sięgnie Hero Sight. Możemy wziąć barierę albo osłabienie. Nie, nie sięgnie, no to e, barierę bierzemy. Ponieważ zakładam, że on zaatakuje właśnie nas. W sensie, no, Rabbid Luigiego. No i Ryu nic nie zrobi, ale możemy w sumie strzelić w osłonę. Więc zróbmy to. O, właśnie. Teraz gościu ma lekki problem. No ale musimy już oddać ruch, ponieważ nic nie zrobimy. Teraz dawaj. O, dobrze, tak. Critical. <laughs> Ja nie mogę, przecież to jest takie overpowered. Trzy strzały z dwieście obrażeń prawie. Szkoda, że go nie wybiłem. Ale to już koniec, tak? Tak. Załatwiliśmy go jednym Steely Starem. Dosłownie. Ale to jeszcze nie koniec, bo się nie uleczyliśmy. A nie, już się uleczyliśmy, dobra. Już się bałem, że będzie jeszcze coś. No dobra, to perfekcyjnie ukończony rozdział. Będzie ile? dziewięćset? dziewięćset, dobra. I piętnaście oczywiście orbów. No to się tam niecałe dwadzieścia pięć procent zwróciło. Ok, teraz nowe złote bronie. Oczywiście, które zadają więcej obrażeń dla midbossów chyba. Z tego co pamiętam. No dobra. Także fajnie, fajnie. Mamy dwa specjalne challenge Których się nawet nie podejmowałem w pierwszym świecie, ponieważ wiem, że są mega trudne. Ale zobaczymy, co jest jeszcze dalej. Oczywiście dwie skrzynki. Okej, coś tu trzeba postawić. Czy... No właśnie, coś trzeba tutaj postawić. Tylko co? To jest właśnie pytanie. Nie chcę jeszcze tutaj tego używać, bo zakładam, że to mnie przeniesie już do... Z powrotem do tej normalnej części świata. Ale nie widzę nic, co by tutaj można było postawić. Zależy, czy można to przez rury przenosić, czy nie. O, <laughs> patrzcie, ultra hard. No to już widzę siebie, jak robię to teraz. Ultra hard, ultra hard, kurde, challenge. <laughs> Także no. A co to jest? A, tutaj możemy to podnieść, no właśnie. Myślałem, że coś z tymi kryształami by się dało zrobić, ale to jednak tutaj był ten posąg. Dobra, i teraz możemy z tym przez rurę przejść? No to wychodzi. <laughs> Tak. No trochę dziwnie to wygląda, ale... Ale działa, więc dobra. Otwieramy skrzynki. Mamy tą srebrną jeszcze. Orby, tak. dwadzieścia, tak. Dziękuję wam. Gro, dziękuję ci. Kurde, tego potrzebowałem. Dobra. I mamy w srebrnej skrzyni Giant Fridge. Gold Artwork oczywiście to jest. No dobra, ale najważniejsze, że mamy te dwadzieścia orbów, które na pewno nam pomogą w naszej drodze. Ale szczerze, naprawdę łatwy był ten rozdział specjalny. Ci midbossowie w tym świecie nie byli jacyś tacy bardzo wymagający, jeżeli tak to mogę nazwać. No więc nawet pół godziny nie minęło, więc bardzo szybko się z tym uwinęliśmy. A także nie wiem, co będziemy robić w następnych odcinkach. Wydaje mi się, że zabierzemy się od razu za nadrobienie tych skrzynek, których jeszcze nie zdobyłem, tak jak to było w przypadku świata pierwszego. No i potem możemy sobie popróbować jeszcze jakieś challenge w świecie drugim zarówno, jak i może w pierwszym, ponieważ też tam na pewno macie jakieś pomysły i po prostu bardzo chętnie się nimi posłużę, żeby coś tam zdobyć. No wiadomo, że te nagrody nie są jakieś szałowe w tych wyzwaniach, ale z tego co wiem, to w świecie drugim już troszeczkę będą lepsze. Na pewno jakieś tam jakieś łatwe wyzwania się znajdą. O kurde, co tu się dzieje? <laughs> Nie wiem. Ale jakieś łatwe wyzwania na pewno. Pierwsze trzy zakładam, że będą bardzo proste. Także będzie to zawsze jakaś nagroda dla nas. Na pewno lepsza niż ta ze świata pierwszego. Także to wszystko z mojej strony na dzisiaj. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, no to proszę was o łapkę w górę i subskrypcję na kanale. No a ja się z wami spotkam w następnym. Także trzymajcie się. No i cześć.